Cześć Artur, witam Cię serdecznie w cyklu Kto pyta mniej błądzi. Zadałeś pytanie dosyć skomplikowane i długie, ale tak naprawdę sprowadza się do tego pytania o hosting, darmowy hosting dla dużych plików. Bo to, o czym mówisz, 2,5 godziny materiału czy 1,5 godziny rozmowy, to nie dla każdego hostingu jest do przełknięcia. No, jak sam zauważyłeś, SoundCloud jest płatny od pewnego progu, chyba 6 godzin. No i Spreaker od 5 godzin też zaczyna być płatny. Ale jest cała masa innych hostingów, które są bezpłatne nadal. Między innymi Anchor. Poszukaj dokładnie, to znajdziesz swój RSS, bo jest to możliwe, żeby znaleźć w Anchor swój RSS. Tak mi się wydaje, jestem prawie przekonany, prawie pewien. Ale może coś ostatnio zostało zmienione i teraz już nie. Wydaje mi się, że to byłoby bez sensu, ale tak może być. No. Wydaje mi się, że to jest mało prawdopodobne, żeby tak było. Messy.fm, no te wszystkie inne bezpłatne będą miały problem z dużymi plikami, to znaczy z plikami powyżej powiedzmy 1,5 godziny. Niektóre nie mogą nie przyjmować. O ile pamiętam, Anchor miał do mnie zastrzeżenia i nie chciał mi umieścić takiego odcinka Poezjady na poddaszu na przykład, które trwały 2,5 godziny jeden odcinek. Także no właśnie z tym był problem. Tak samo na avesound.com, gdzie masz 20 godzin bezpłatnie, też ograniczenie jest bodajże do 2 godzin. O czym w ogóle nie jest to napisane w specyfikacji, dopiero się dowiaduję, jak próbuję wrzucić dwugodzinny odcinek, to mi odrzuca i po prostu mówi, że jest błąd. Wcale nie mówi dlaczego. Dopiero jak się odezwałem do Marka, który jest producentem tego serwera Avesound, no powiedział, że powyżej 2 godzin to on niestety nie przyjmuje. Poszukaj na innych serwerach bezpłatnych, a listę tych wszystkich serwerów hostingowych dla podcastingu, dedykowanych dla podcastingu, bo to jest bardzo istotne, żeby to był dedykowany hosting dla podcastingu, znajdziesz na moim blogu blog.podkasty.info, no i /1048. Tak często podaję ten adres, że już zapamiętałem. W notatkach, znaczy w komentarzu też Ci wpiszę ten adres, albo nie będę wpisywał, tylko go po prostu poszukaj. Hostingi. Jak wpiszesz na stronie bloga, mojego bloga, wyszukiwarkę hostingi, no to znajdziesz bez problemu te hostingi, które są tam wypisane. To są wszystkie hostingi, jakie są dotyczące podcastingu w ogóle na całym świecie.
Z wyjątkiem tych, powiedzmy, które są tylko chińskie i tylko japońskie, które posługują się znaczkami i nie mają swojej angielskiej wersji, bo takie też są. Także gorąco polecam Ci, zajrzyj tam i wyszukaj, jeśli coś ciekawego znajdziesz, to daj znać. Ta lista hostingów jest uzupełniona na bieżąco. Ostatnio dodałem dzisiaj najnowszy hosting, którego jeszcze nie przetestowałem, ale wiem, że jest specjalnie dedykowany do podcastingu, więc też jest dodany. I tak sukcesywnie dodawane są właśnie do tego wpisu kolejne hostingi, które się pojawią i które do mnie dotrą. No to mam nadzieję, że coś znajdziesz dla siebie. Trzymaj się.